Ninka jest bardzo przejęta. Chwileczkę.
Radosna.
Daję jej czas. Ze względu na to, że Nina jest z natury skromna, nieśmiała i wrażliwa, więc stworzyliśmy taką trochę interaktywną przestrzeń, żeby Państwo mogli swobodnie się poczuć oglądając, a jednocześnie mogli z nią porozmawiać, usiąść przy stole, ułożyć puzzle. Puzzle są zrobione z Niny, kolorowane. Jeżeli będą jakieś pytania, tutaj jest stół informacyjny, gdzie można sobie w żółtym notesie zapisać pytanie i my się postaramy wszystkie pytania Nince dzisiaj zadać. Gościmy też panią Olę Sadokierską, dzięki której powstał reportaż z ramienia Radia Białystok, który można na Niny stronie również znaleźć, z przekierowaniem na stronę Radia Białystok. I ten reportaż dzisiaj Państwu zaprezentujemy. I pani Ola dzisiaj będzie nam pomagała rozmawiać z Niną.
I z moimi prezentami. Nie tylko cioci, wy też.
Państwo są Niny prezentami dzisiaj.
Dziękuję.
Taka wystawa marzyła nam się od dawna i kiedy pani Ola nagrywała reportaż w marcu, to mówiliśmy o tym, że jest to nasze marzenie. Pierwsza wystawa została pokazana w szkole podstawowej, ale nie spodziewaliśmy się, że tak szybko dostaniemy taką możliwość. Tutaj w Urzędzie Miejskim pani Ania Pawłowska, kiedy poznała Ninę i zobaczyła jej pracę, od razu jej zaproponowała tą wystawę. I dzisiaj właśnie mamy możliwość tu bezpłatnie skorzystać z tej sali i wszystkich Państwa gościć. Nina zainteresowała się kolorowankami 7 lat temu. Zaczęła kolorować mazakami. Dosyć trudno jej pewne rzeczy przychodzą, więc praca odtwórcza na początku, ale kolorów nikt jej nigdy nie uczył. Zestawia sama i do tej pory to robi. Jest tak pracowita, że dzisiaj jeszcze, o, pokażemy z daleka, dzisiaj rano robiła pracę farbami akrylowymi. O, właśnie to. Te białe pola są jeszcze nieskończone. To jest świeża, świeża praca, ponieważ Nina dostała od cioci, wujka i rodzinki takie wielkie płótno, także na następnej wystawie, jeśli taką będziemy organizowali, a myślę, że będziemy, to będą prawdopodobnie obrazy farbami akrylowymi też malowane na większych formatach.
I ten ptak ma się właśnie pojawić. To jest żołna. Polecam zobaczyć. Bardzo ciekawy ptak, każdy ma inne ubarwienie. Tak, to jest żołna w wydaniu Niny i żołny faktycznie mają bardzo różne upierzenie. Bardzo, bardzo kolorowe. Nina uwielbia kolory i chciałaby z Państwem się podzielić swoją radością i tym, jak widzi świat, dlatego wszystko dzisiaj jest kolorowe.
I wy kolorowi też.
Nie ma tu wszystkich prac, ponieważ część prac już została przez Ninę podarowana. Może przejdziemy przez to. Podarowana wielu naszym bliskim, niektóre nawet poleciały za ocean, ale niektóre nam się udało wypożyczyć i możemy je dzisiaj pokazać. Starałam się podziękować wszystkim, którzy umożliwili nam dali tą nam możliwość, żeby te prace tutaj się dzisiaj pojawiły. Dziękujemy bardzo wszystkim Państwu, bliskim, rodzinie, przyjaciołom. Wszyscy jesteście naprawdę naszymi przyjaciółmi. Każdego z Was znamy osobiście.
I rodziną.
Jest nam serdecznie, naprawdę bardzo miło, że jesteście tutaj dzisiaj z nami. Masz coś powiedzieć, to możesz. Chcę podziękować paniom z Urzędu Miejskiego, dzięki którym w ogóle mogliśmy tą wystawę dzisiaj zaprezentować. Koleżankom, które formalnie pomogły nam to, czyli Stowarzyszeniu Luwia, które wzięły na siebie tą sprawę formalną, żeby to powstało. Staraliśmy się też umieścić w miarę naszych możliwości podziękowania, także wszędzie gdzieś tutaj są jakieś informacje, o których, przepraszam, mogłam zapomnieć mówiąc, ale wszystkim serdecznie dziękujemy. Bardzo dziękuję moim przyjaciołom
I rodzinom.
i rodzinie, którzy trochę jak taka niewidzialna ręka bardzo nam pomogli. Catering, który mamy w korytarzu, jest dzięki mojemu koledze.
Zawodowego.
Tak, także zapraszamy też serdecznie. Co chciałam powiedzieć, jeśli chodzi o tamtą salę. To, co dzisiaj Państwo widzą w tej sali konferencyjnej, będzie tylko teraz dostępne. O godzinie 20 tu już nic nie będzie. Wszystko, co zostanie udostępnione do 25 listopada, jest w tamtym holu.
Tylko bez smutku. Nie ze złym prezentem.
Bez smutku, nie smućcie się.
Także musieliśmy wziąć tą salę, ponieważ Niny prace się nie zmieściły w holu. Chcę podziękować też
Moją babcię wyjątkową i babcię Ewę, naszą moją nianię.
tak, babci, jednej, drugiej, dziadkowi, tak, rodzeństwu, wszystkim, wszystkim, którzy z nami tu są i bardzo dużo nam pomogli. Naprawdę bez nich byłoby nam bardzo trudno. Zresztą każdy z Was wie, w czym nam pomógł i ja naprawdę wszystko to doceniam, bardzo wszystkim dziękuję i to, że w ogóle mogliście być. Dziękujemy też tym, którzy chcieli przyjść, a się rozchorowali i nie mogli przyjść dzisiaj. Też
Ale ich kocham.
tak. Dostaliśmy plakaty od jednej z serdecznych pań. Dostaliśmy możliwość wywieszenia tych plakatów bezpłatnie. Nasza przyjaciółka zrobiła nam projekty i mamy takie ładne zakładki, którymi polecamy się poczęstować. Można wziąć i mieć ze sobą już te kolorowanki Niny na pamiątkę.
A ta praca na wielkiej ekranie to bez Igorka się nie stało. To mój wielki Igorek, mój misiak.
Tak. Brat Niny, Igor, właśnie się zajmuje dzisiaj stroną multimedialną. Postaraliśmy się zebrać parę zdjęć, żebyście mogli Państwo zobaczyć Ninkę w życiu osobistym, tak prywatnie i w pracy.
I codziennie.
Dziękujemy serdecznie. Zapraszamy do
Dobrze.